Lewy prosty. Dzienny telegraficzny skrót informacji ze świata sportów walki. Siemanko, witam na kanale Za Ciosem. Dziś mamy początek nowego tygodnia, poniedziałek 20 czerwca, więc czas na program Lewy Prosty. Rewanżowe starcie bokserskie w wadze ciężkiej pomiędzy Aleksandrem Usykiem a Anthony Joshuą odbędzie się 20 sierpnia w Arabii Saudyjskiej. Pojedynek Marcina Tybury i Aleksandra Romanowa odbędzie się 20 sierpnia na gali UFC 278. Dziś podczas High League 3 Extra Arkadiusz Pan Pawłowski ogłosił, że gala High League 4 odbędzie się 17 września w Gliwicach. Podczas dzisiejszej gali High League 3 Extra doszło do walki Mateusza Don Diego Kubiszyna z Denisem Badboyem Załęckim. Walkę jednogłośną decyzją sędziów wygrał Mateusz Don Diego Kubiszyn. Na kartach sędziowskich pierwsza runda powędrowała dla Denisa, druga i trzecia dla Mateusza. Clay Guida kontra Dan Hooker. Taką walkę będziemy mogli zobaczyć już na UFC Fight Night 215, która odbędzie się 1 października. To wszystkie informacje na dzisiaj w programie Lewy Prosty. Po więcej zapraszam na nasze media społecznościowe, które są na Facebooku, Instagramie oraz Twitterze. Dobrej nocy.